O tak, okradnę mojego kolegę z wszystkich diamentów! Teraz jestem najbogatszy na świecie, mam pełno diaksów!
Zatrzymaj się! Czemu ty mnie okradłeś? Idziesz teraz do więzienia!
No i co z tego, przynajmniej jestem bogaty! Nara, leszczu, zwijam, nie dogonisz mnie, juhu!
Co to jest? Stój, złodzieju! No nie! Luczek sobie pojechał jego autem. <laughs> Ale my się tak nie poddamy! Zbudujemy na niego najlepsze więzienie! Zacznijmy od postawienia tutaj ogromnej ściany z kamienia. O tak, niech ona będzie największa na świecie! Teraz musimy postawić tutaj wszędzie kraty. Usuńmy w tym miejscu kamień i postawmy drzwi. I na samym końcu postawię napis więzienie. Ja nie mogę, to będzie najlepsze więzienie na świecie, tylko jak Luczek niby ma tutaj wejść? On ma takie szybkie auto. Chyba zrobiliśmy to źle. Ale mam pomysł, zamieńmy to wszystko tutaj na diamenty. Usuńmy na razie ten napis i zróbmy tak samo tutaj takie małe przejście. Też oczywiście zróbmy je z diamentów. A w środku postawimy skrzynkę z diamentami i kiedy tylko Luczek będzie chciał to otworzyć, to usuną się pod nim bloki i wpadnie tutaj do dziury. I tutaj zrobimy najgorsze więzienie. <laughs> Haha! No i ślicznie, bardzo ładnie to wygląda, ale wiecie co? To musi być straszniejsze. No i teraz od razu to wygląda mega strasznie. Do tego dodajmy tutaj mnóstwo pajęczyn, żeby wyglądało to bardzo strasznie. Oczywiście nie zapomnijmy o szkieletach, które również dodają mega strachu do tego więzienia. A na środku postawimy straszne, zmutowane pająki, świnie. Co to jest? Jakie to jest straszne! Ale w tym miejscu zrobimy takie przejście, które ledwo widać, ale jeżeli Luczek to odgadnie, przejdzie sobie ładnie dalej. I tutaj zrobimy trzy cele, które dwie z nich będą złe, a tylko jedna dobra. Postawmy ogromne drzwi tutaj, w tym miejscu, no i oczywiście tu. W pierwszej celi postawimy takiego fałszywego diamenta i jeżeli Luczek spróbuje go wykopać, to od razu wybuchnie, wow! No i niestety zginie. W drugiej celi postawimy takiego więźnia, ale on jest mega straszny i od razu zabije Luczka. A w ostatnich drzwiach zrobimy taką ogromną dziurę na sam dół i zrobimy ją z takiego czarnego bloku. Jak myślicie, które więzienie wybierze Luczek? Na pewno nie te prawidłowe. Ale jeżeli by je wybrał, to tutaj oczywiście postawimy trochę wody, żeby nie zginął, no i kolejne pomieszczenie. To jest taki tunel, wygląda groźnie i ma być groźny, ponieważ postawimy tutaj, nie uwierzycie, lasery. Dajmy ich tutaj serio dużo, tak, żeby Luczek przez to nie przeszedł. No proszę, jest tu strasznie dużo laserów, a na samym końcu zrobimy ścieżkę, której nikt nie przejdzie, ponieważ zobaczcie, no i jak niby on ma to zrobić? Ale to dopiero początek, zobaczycie, co będzie tutaj za chwilę. Te pomieszczenie będzie bardzo ładne, jest takie jasne, ale uwierzcie mi, to nie będzie nic ładnego. Tutaj postawimy taki stół. No i ładnie, jest on postawiony, nie zapomnijmy również oczywiście o krzesełkach. I następnym zadaniem Luczka będzie zjedzenie całego jedzenia, które jest na tym stole, ponieważ jak wiecie, więźniowie muszą jeść wszystko, co im przygotuje kucharz. I na razie niech to będzie normalne jedzonko, jakieś jabłuszka, nawet wiecie co, będę hojny, dam pizzę, hot dogi, ciasta i mleka.
Ale Luczek nie wie, co go czeka.
Ponieważ kiedy skończy jeść jedzenie z lewej strony stołu, będzie musiał zjeść to obrzydliwe jedzenie z tej strony. To jedzenie przygotował specjalnie ten więzienny kucharz, który nie przejdzie, dopóki Luczek nie zje wszystkiego. A tutaj mamy jakieś obrzydliwe hamburgery, frytki z kości, zombiaki z pizzą, nawet kupę. Fuj, to jest tak obrzydliwe. Ale jeżeli mu się uda, to ten oto kucharz się przesunie. Przepraszam bardzo, tutaj są drzwi. Mogę przejść? Tutaj wydaje mi się, że Luczek się podda, ponieważ postawimy tutaj takie straszne policyjne pieski. Postawmy ich tutaj mega dużo na dole. I zobaczcie, jak one się patrzą. O, nie chciałbym tutaj wpaść, bo zostałbym rozwalony. Na szczęście postawimy tutaj mega prostego parkura, który Luczek będzie musiał przejść, jeśli chce to przeżyć. Nasz parkur jest już skończony i mam nadzieję, że Luczek tutaj nie wejdzie, a jeżeli mu się uda, <laughs> haha, to i tak jeszcze nie będzie koniec. Ponieważ zbudowałem takie wielkie pomieszczenie i drogę, którą za chwileczkę dobudujemy jeszcze z boku. Dodamy do tej drogi jeszcze parę zawiasków i oczywiście jakieś przeszkody typu znaki stop, jakiś może autobusowy przystanek, a nawet dodamy pasy dla przechodniów i takiego dzieciaka, który sobie właśnie przez nie przechodzi. Jak myślicie, Luczkowi uda się przejść ten kurs na prawo jazdy? On jeździ bardzo szybko tym swoim Lamborghini, ale czekajcie, jakie auto by mu wybrać? He, to są bardzo ładne auta. Ale ja wiem, jakie mu wybierzemy. Może te, o tak, będzie musiał przejechać ten cały kurs prawa jazdy i przy okazji stosować się do zasad drogowych, bo inaczej zamienię się w takiego strasznego policjanta i nauczę go prawdziwych manier. Ale dobra, dosyć już tego, teraz zróbmy coś luźnego. I dlatego postawimy tutaj kible, dokładnie. Co jest, jak to wygląda? To jest prawdziwy kibel, zobaczcie. <laughs> Haha. Troszeczkę ich tutaj jest, a Luczek będzie musiał otworzyć ten kibelek i sprawdzić, co jest w środku. A tu jest nasikane, fuj, to zły kibel. A w drugiej toalecie postawimy kupę, ale to jest obrzydliwe. A tutaj będzie skibidi toilet, nie chciałbym go spotkać, może go lepiej zamknijmy. Ale dobrym kibelkiem będzie ten oto ostatni. Jeśli Luczek go otworzy, będzie mógł przejść na dół. I tutaj zrobimy ostateczne pomieszczenie. I w tym miejscu Luczek będzie musiał stoczyć walkę z najgrubszym policjantem. Nawet ja bym go nie chciał wkurzyć, on jest taki wielki i straszny. Jednak jeżeli uda mu się go rozwalić, zostanie najlepszym więźniem i będzie mógł wykopać co tylko chce. Ale szybko zobaczmy, czy nie ma Luczka na górze. Haha, zaraz tu wejdzie. Zobaczcie, Luczek jest mega blisko, on zaraz wejdzie tutaj.
O tak, znowu przyjechałem tutaj i okradnę Pimpka. <laughs> Ale chwileczkę. Czy tutaj pisze darmowe diamenty? Muszę to wziąć! I uwaga, otwórzmy to i tutaj jest jakaś skrzyneczka, nice! Otwórzmy to i uwaga, ile diamentów! Nie! Czemu ja tutaj wpadłem?
Nie wierzę w to, Luczek, dałeś się nabrać, teraz jesteś uwięziony w moim najtrudniejszym więzieniu i uważaj, te pająki zaraz cię zjedzą.
Co ty mówisz? Czemu ty mnie uwięziłeś, ty głupi czerwony psie? Chciałem cię tylko okraść. O, dobra, i co to są za zmutowane pająki?
Nie wyjdziesz stąd, musisz znaleźć wyjście, ale na pewno ci się nie uda, bo tutaj nie da się tak łatwo go znaleźć.
Przecież Pimpek widzę, tutaj są drzwi. Dobra, uciekam, <laughs> ha, ha, ha!
Co to miało być? Czemu te pająki nic ci nie zrobiły? Ale dobra, zobacz teraz, masz 3 więzienia do wyboru i tylko jedne są dobre.
O ja nie wierzę, tutaj są diamenciki, bardzo bym je wybrał. Na pewno to wybiorę, przecież to będzie takie kozackie. Ile tu jest diamencików, <laughs> haha, okradnę cię, Pimpek, kopię to wszystko.
Luczek, wow, co tu się stało? O, ty wybuchłeś!
A, czemu ja się palę? Pomocy, nie!
To były złe diamenty, ty zaraz umrzesz, nie!
A, Pimpek, to bolało, ty jesteś najgorszy, ale dobra, teraz ci więźniowie na pewno mi pomogą. Oni też tu są uwięzieni, chodźcie tu. I czemu on mnie bije, Pimpek, to jest jakieś nieporozumienie, proszę pana, ja tutaj też jestem uwięziony.
Ten więzień jest zły, on został wpakowany do więzienia na dożywocie, a on cię zabije!
Nie, idę tam!
Ojeju, Luczek faktycznie nie ma farta w wybieraniu więzień.
Chwileczkę, czyli to więzienie powinno być dobre, ale jak to? Przecież tutaj jest jakaś dziura!
No spoko, Luczek, wskakuj, nic ci się nie stanie, przecież tu jest woda.
No dobra, w takim razie skaczę!
Wow, lecisz i patrz, co teraz cię czeka, <laughs> hehe, laserki!
O nie, nienawidzę laserów, Pimpek, ale mam na to taktykę. A mianowicie przebiegnę tędy, a!
Luczek, co ty robisz? Ty zaraz zginiesz! Nie! Umierasz! No mówiłem ci, że zginiesz!
W takim bądź razie zrobię to inaczej. A, muszę tędy przeskoczyć i oczywiście tutaj dalej już wiem, co mam zrobić. Muszę tędy przejść tyłem, o tak, widzisz to tak siedząc.
Co ty robisz? Czekaj, jak ty to zrobiłeś? Nie, ty oszukujesz!
Jak to oszukuję? Zobacz, chodzę pod laserami, <laughs> haha, i ucieknę z tego więzienia, ale ci się nie udało.
Teraz musisz zjeść całe jedzenie z tego stolika, bo inaczej ten kucharz nie pozwoli ci przejść dalej.
Dobra, to jedzonko jest chyba proste. Dobra, tutaj mamy serki, jakieś warzywka, owoce. Om, niam, niam, dobra, zjadam wszystko, to jest takie easy. I koniec, udało mi się zjeść już wszystko.
Luczek, jesteś pewien? Tutaj lewą stronę zjadłeś, ale przecież tutaj jeszcze coś zostało!
Chwileczkę, czy tutaj mamy jakieś zepsute burgery z kościami?
No tak, zjadaj to, bo inaczej ten kucharz się zezłości i cię nie przepuści.
O ja, dobra, panie kucharku, dobra, zjadam to, am niam, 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 niam. Ale to jest niedobre, Pimpek, a tutaj pizza z zombiakiem, co ty przygotowałeś?
No zjadaj to już, bo on tutaj się nie ruszy, patrz jak stoi, o, nie przejdziesz.
Ale to jest niedobre, a tutaj kupa, co ja mam to zjeść?
No dawaj, przecież widzisz, że jest na stole, musisz zjeść wszystko.
Am niam, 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 niam. O, Pimpek, już chyba nie dam rady, dobra, zjadam to po kolei.
O fuj, Luczek, co ty robisz? Ale to obrzydliwe wyglądasz. Ale zobacz, ten kucharz się tutaj przesunął, możesz teraz przejść dalej.
O, no dobra, wiesz co, zrobię to, ale to jest serio jakieś dziwne, Pimpek. Dobra, dziękuję, panie kucharzu i o, czy tutaj są policyjne psy?
Dokładnie i wiesz co, lepiej żebyś tutaj nie spadł, bo one są bardzo głodne i tylko czekają, aż zejdziesz tutaj na dół.
O, dobra, w takim razie muszę przeskakiwać, ale to jest serio mega ciężkie!
Dasz radę, Luczek, patrz, to też jest super trudny skok, uda ci się.
I uwaga, tutaj mamy skok, udało mi się!
Jaki ty jesteś dobry, ale okej, Luczek, teraz ci się nie uda. Zobacz, masz tutaj taki tor i musisz przez niego przejść, ale uważaj, bo ja jestem policjantem i jeżeli teraz złamiesz prawo, to wiesz, co cię czeka.
O, dobra, muszę w takim razie jechać dobrze, tak?
Dokładnie, uważaj na znaki i nie popełnij żadnego przestępstwa.
No jasne, że nie, dobra, tu jest stop, w takim razie zatrzymam się.
O, bardzo dobrze, możesz iść dalej, gdybyś się nie zatrzymał, to musiałbym w ciebie strzelić.
I tu są pasy, a!
Co ty zrobiłeś? Potrąciłeś tego dzieciaka! O nie, Luczek, teraz będę do ciebie strzelać!
Nie, nie strzelaj we mnie, proszę, a, muszę stąd uciekać!
Chodź tutaj, zaraz oberwiesz, a masz!
A, dobra, szybko!
No dobra, teraz ci się udało, ale tutaj musisz wybrać kibelki, wiesz, takie więzienne!
Dobra, tutaj oczywiście gdzieś jest ucieczka, tak? Dobra, to otwieram pierwszy! Uj, tutaj jest kibel, a w środku są siki!
O nie, Luczek, wybrałeś zły kibel! Próbuj dalej, ale uważaj, tylko jeden prowadzi do wyjścia.
No dobra, ten drugi na pewno będzie dobry. Dobra, otwieram go! O fuj, tutaj jest w środku kupa, Pimpek, co to jest?
No nie wiem, sam to wybrałeś, to może co, wybierzesz tą toaletę? O tak, ona będzie dobra.
Nie, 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 Pimpek, ja wybieram tą ostatnią, otwieram ją! Tutaj jest coś podejrzanego, czy to jest przejście na dół?
Nie no, Luczek, nie wchodź tutaj, tutaj nie ma żadnego przejścia.
Nie no, na pewno jest. Dobra, Pimpek, uciekam z tego więzienia, spadam na dół!
Co ty sobie myślisz, że uciekniesz? Nie, patrz na tego wielkiego policjanta, on cię goni!
O nie, Pimpek, czemu tutaj ten policjant mnie goni? Jak ja mam go pokonać?
Nie wiem, Luczek, spróbuj, ale on jest taki duży, na pewno nie dasz rady.
Ała, policjant mnie bije, to mnie tak bardzo boli! Ale dobra, Pimpek, myślałeś, że się nie przygotowałem? Patrz to, mam taką broń i teraz go pokonam!
Co ty robisz? Nie! Ty go pokonałeś i teraz niby możesz przejść i sobie wybrać jakieś auto?
O tak, wygrałem to, ale jesteś słaby, nara, okradam cię!
Co ty mówisz? O nie, to ty używałeś nielegalnych trików. Ja cię teraz zabijam, nie wyjdziesz z tego więzienia!
Nie, ała, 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 zostaw mnie!
I dobrze ci tak, nigdy z tego nie wyjdziesz. Wahaha!